Pierwsza, dzień dobry. Dzień dobry. Wy widzicie mnie normalnie? Mam pytanie, czy wy widzicie mnie normalnie? O tak. Widziałem komentarz zakręcona. Dzień dobry. Czy widzicie mnie normalnie? Nikt mi nie odpowie? Tacy jesteście? Tacy jesteście? Dzień dobry, hello, widzicie mnie normalnie? Czy nie? Halo, halo. Jest tam kto? Dzień dobry, dzień dobry. Nie, no nie wierzę. Halo. Zakręcona, dzień dobry. Nie wiem, czy czat się zaciął, czy co? Ktoś tu żyje? Mi pokazuje pięć osób, a nikogo nie widzę. No pewnie, że chcę. A jaki w tym problem? Halo. Dzień dobry, widzicie mnie normalnie, czy nie? Jeł, ktoś tam żyje? Nie. Dobra. Poczekajcie, a jakbym zrobił tak. Yy, jakbym zrobił tak. Czekaj, tak. Dobra, a jakbym zrobił tak. Jak to wygląda?
Halo, nie, jesteśmy w formie długiego filmu. Co to za tytuł? X D, teraz tak. Lepiej, Bartu, dlaczego chcesz pokazać majtki? Lepiej. Ale właśnie, bo nie wiem, dobra, a jak teraz bym obrócił was, poczekajcie, ja was trochę porzucam wami. A jakbym odwrócił tak? Nie, to, to jest w drugą stronę. Kurczę, poczekajcie. Hmm, sekunda. Co tu nie można obrócić? Ukryj obraz na żywo, retusz, oświetlenie. Kurczę, no nie wiem, co się dzieje. Hej, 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 siema Dino. Dzień dobry. Ale poczekajcie, dobra, ale wam przychodzi lepiej niż ten live taki, dobra. Nie wiem. Nie, ja go muszę obrócić, dobra. Czy ja muszę się chyba wyłączyć, tak? Bo to tylko obraca w tą stronę. Dobra, czyli musicie na mnie zaczekać, tak? Długi film, a nie short. No ale właśnie jestem ciekawy, jak to wychodzi z tym długim filmem. Bo ostatnio różne sposoby próbuję i się zastanawiam, jak to wychodzi. A takie coś się dobrze w tą stronę ogląda, czy nie? Dobra, to nie będzie miało sensu. Musimy chyba obrócić live, bo on też jest, ma gorszą, gorszą oglądalność, mi się wydaje. Taki live w poziomie. Choć chciałbym próbować też tą wersję, bo poziomy live'y są yy, ponoć dobre tutaj yy, czasowo, że tam le lepiej się liczą do statystyk. Dobra, to poczekajcie. Siema, dzień dobry Kubuś, dzień dobry. To ja się może przełączę na zwykłego pionowego, zobaczymy, jak tam będzie lecieć. Okidoki. Choć poczekajcie, na razie tu minęło pięć minut. To zróbmy jeszcze z dziesięć minut, ja sobie wypróbuję tego live'a, obrócę się tak, żebyście mnie widzieli przynajmniej yy, choć w połowie dobrze. Yy, to zróbmy jeszcze tak do, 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 do chociaż dziesięciu minut, czyli jeszcze cztery minutki zróbmy. Ja sobie wypróbuję, bo ja sobie później sprawdzę w statystykach, jak ten yy, live w tą stronę wygląda, bo ponoć yy, ja dzisiaj nie będę na live. Wiesz co, zakręcona? Wiesz co? Nie mam słów po prostu. To jest, to jest po prostu żart. Naprawdę, żart. A co ty takiego robisz, zakręcona? Co ty robisz?
Mam coś z gardłem i mi się nie chce. Nie no, po prostu ja, ja wczoraj nagrywam film, żeby pokazać, że się wkurzam, że nie ma ludzi, a oni mi mówią, że nie będzie ich. Ym... Żrem tabletkę na gardło. Smacznej tabletki. Co ty tutaj zepsułeś wszystko inaczej? Zaraz naprawimy. Za dosłownie trzy minutki naprawimy. Ile masz lat? dwadzieścia jeden. Cześć, dzień dobry Anonix. Hejka, hejka, dzień dobry. Dobra, zaraz już na, zaraz naprawiamy. Dosłownie dajcie mi trzy minutki. Mateusz, a dzień dobry Mateusz w ogóle, dzień dobry Kubuś. Bartek błagał, nie pokazuj majtek. No ja już nieraz pokazywałem majtki, przecież dobrze mnie znacie, że ja lubię pokazywać majtki. To jest moje ulubione zajęcie. Bartku, odpowiedz, czemu chcesz <laughs> pokazać majtki? Elo, elo, Paweł. Yy, no bo to, ja lubię po prostu, ja lubię. Napraw to od razu, bo się niewygodnie pisze. Tylko Mateusz, ja cię przepraszam, że się niewygodnie pisze, ale po prostu ostatnio wyczytałem, że na statystyki lepiej wpływa w poziomie live. <laughs> I chcę chociaż do dziesięciu minut zrobić, żeby jakkolwiek móc zobaczyć, czy, jak statystykowo, jak film taki, jak live wygląda w tą stronę, w poziomie, bo one się ponoć całkowicie inaczej liczy, że w pionowie, pionowa wersja się yy, najprawdopodobniej wcale albo słabo liczy, a ta pozioma wersja się super liczy yy, dla statystyk, dlatego chcę spróbować. Dla mnie też jest to dziwne, bo patrzę tutaj w bok na siebie i nie patrzę wam w oczy, co nie? Bo powinienem tu patrzeć, jest trochę inaczej niż, niż tym w pionowym, ja wiem, ale chcę po prostu posprawdzać. Przepraszam cię, Mateusz, że się gorzej pisze, ale chcę posprawdzać. Też tutaj jak czat będę ruszał, to będę wam <laughs> kamerkę zasłaniał. Yy... Wiem, wiem. Bartku, nie sprzedawaj się. Zyby? Nie, ja zboczony nie jestem. Może czasami trochę. <laughs> Yy, Bartek coś pał. Yeah! Nie, nie jestem, ja jestem w ogóle przeciwny. Żaden alkohol, żadne ćpunerstwo. Ja po prostu powinienem być jakimś tym, ym, takim, co wiecie, co promuje taki tryb, wiecie, bez alkoholu, bez ćpuneria, bez papieroseria i tak dalej. W dupę te statystyki. Ale kochani, no sprawdzam, taka jest prawda, no też, yy, też chciałbym, żeby mi kanał nie upadł, żeby tu, wiecie, yy, wam się znudzę i uciekną te osiem osób, co są teraz na live, uciekną i ja zostanę tutaj sam i mój kanał zrobi śmierć, dead zrobi. Yy, Sigma, Sigma. Mm.
To już ci powiem bardzo beznadziejnie, wolę starszą wersję. Ja rozumiem, Mateusz, ja rozumiem twoją tutaj y, agresję, rozumiem, bo się przyzwyczailiście do pewnych metod, y, ale ja dzisiaj y, tutaj chciałem na chwilę chociaż wypróbować y, tą metodę. To jest bardziej y, tak tutaj y, pode mnie zrobione. Y, koty czy piesełki? Piesełki. Mm. Znów normalnie live'a. Ja też przyjdę, jak będzie zwyczajny. Za... O, tu protestują po prostu. Ja po prostu, ja, ja, wiecie, próbuję nowe rzeczy. Bo później mówicie, że u mnie nic nowego nie ma i <laughs> jest cały czas to samo. To teraz spróbujemy. Yy... A ja jem sopelka. Co to sopelek? Nawet nie wiem, co to jest. Dobra, kochani, to ja teraz wyłączę live'a na chwilę i przewrócę się, że tak powiem, na drugą stronę. Yy... Okidoki.